Siemanko, dzisiaj w odcinku niewiele. Rajdy na klitki, obrony i konkurs na pięćdziesiąt ruletek na stronie Janohurt X pięć. Nim zaczniemy odcinek, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie świątecznym na pięćdziesiąt ruletek. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wystarczy zostawić suba, lajka i napisać w komentarzu święta z Janohurt X pięć. Ekipa K K N B przyszła w ośmiu na nas siedmiu, nie udało im się zrajdować nas mimo prób z trzech stron. Obrona trwała około czterdziestu minut.
Jazda! Wigilia, kurwa, stół nakryty! Ale my nie będziemy dzisiaj syci! My będziemy spizgani! Tym w płuca! Lecimy! Wchodzę na chatę, oczy jak pizdy. Matka się pyta, czy jestem czysty. Mówię jej: mamo, daj spokój proszę, tylko prezenty w kieszeniach noszę. A w kieszeni bledki i dwa gramy wora. Na grubą bombę przyszła już pora. Siadam do stołu, wszyscy na biało, a mi się w bani już rozjebało. Ojciec coś czyta z Pisma Świętego, a ja nie czuję ryja własnego. Karp się na mnie patrzy swym martwym okiem, chyba mu zajebie zaraz wyskokiem. Jebie choinką, ale bardziej towarem. Częstuj się kurwa tym Bożym darem. Święta, święta i po świętach będzie, jak zrobimy chmurę po całej kolędzie. Uszka w barszczu, a ja w innym świecie. Najlepsza bombka to ta w bledce przecie. Uszka w barszczu, a ja w innym świecie. Wjeżdża makowiec, wjeżdża sałatka. Gastro mam takie, że chowa się matka. Wpierdalam wszystko, co jest na stole, nawet serwetki, kurwa wpierdolę. Wujek się pyta, dlaczegoś tak zbladł. Mówię, że Mikołaj do wódki mi wpadł. Idę do kibla, zaczyna się jazda. Tam czeka lufa, znów będzie miazga. Otwieram okno, wypuszczam dym. To jest mój własny świąteczny rym. Wracam do gości, banan na gębie. Czuję, że zaraz w sałatkę się wgłębię. Jebie choinką, ale bardziej towarem. Częstuj się kurwa tym Bożym darem. Święta, święta i po świętach będzie, jak zrobimy chmurę po całej kolędzie. Uszka w barszczu, a ja w innym świecie. Najlepsza bombka to ta w bledce prze... Uszka w barszczu, a ja w innym świecie. Dzielą opłatek, życzą mi zdrowia, a ja mam w bani stan pogotowia. Życzą mi żony i dobrej pracy, a ja chcę bongo na srebrnej tacy. Siostra otwiera prezent od ciotki, ja szukam w głowie ostatniej zwrotki. Pasterka dzwoni, dzwony napierdalają, psy pod blokiem już kogoś zwijają. A ja bezpiecznie najedzony i zgrzany, to są najlepsze święta, kochany. Jebać tradycję, jak jest nas smutno, my palimy dzisiaj, palimy jutro.
Jebie choinką, ale bardziej towarem. Częstuj się kurwa tym Bożym darem. Święta, święta i po świętach będzie, jak zrobimy chmurę po całej kolędzie. Łóżka w barszczu, a ja w innym świecie. Najlepsza bombka to ta w pletce przecież. Łóżka w barszczu, a ja w innym świecie. Najlepsza bombka to ta w pletce przecież. I co? I chuj! Karp zjedzony! Prezenty rozpakowane! A towar! Towar spalony! Wesołych świąt wy pojeby! Bierzcie bucha! E, kurwa, która godzina? Północ! Dawaj ten opłatek! Ale ten w kamieniu! Jazda! Pierwsza gwiazdka już na niebie, a ja czuję się w potrzebie. Kart na stole już nie pływa, wjeżdża w płuca sroga krzywa. Matka mówi zjedz pieroga, ja do Boga szukam droga, ale droga jest pospipna, to pasterka będzie sypna. Kieszeń chowam grama zioła, zaraz wpadnę do kościoła. Ministranci dzwonią dzwonkiem, ja częstuję ich gibonkiem. Biała feta, nie opłatek, dzisiaj lata cały statek. Na pasterce wielka wiksa, ksiądz zambony puszcza miksa. Jezus w żłobie, my w nałogu, dziękujemy Panu Bogu. Zamiast siana jaram zioło, wszystkim kurwa jest wesoło. Biała feta, nie
Dzięki za oglądnięcie odcinka, życzę Wam w te święta zdrowych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Pozdro.